Latająca kamera Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Telkowa trafiła na Akademię Medyczną na ulicę Grunwaldzką dwa. Co to jest za miejsce?
Jest to budynek Akademii Medycznej należący do Wydziału Farmaceutycznego, gdzie szkolą się analitycy, diagności laboratoryjni i właśnie w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wykonujemy badania P S A i T S H. Tylko dzisiaj od godziny trzynastej do godziny siedemnastej, na których bar-, wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy.
Co to za badania, bo to tak tajemniczo brzmi.
Badanie T S H jest skierowane do właściwie wszystkich, i do kobiet, i do mężczyzn. Jest to e, hormon tarczycy. E, ogólnie funkcję tarczycy e, określa u wszystkich. Także badanie P S A natomiast jest to antygen gruczołu krokowego kierowany głównie do mężczyzn po czterdziestym roku życia. Określa funkcjonowanie tego gruczołu. Jest no to dosyć bardzo ważne, żeby robić te badania e, co roku. Więc u nas jest taka możliwość za wykup jedynie cegiełki piętnastu złotych za jedno badanie. E, oczywiście komercyjnie te badania są znacznie droższe, więc u nas się opłaca. Tym bardziej, że można wesprzeć właśnie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Bo całkowity dochód z akcji zostanie przeznaczony właśnie na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jak dużo osób już dzisiaj przewinęło się jakby przez Państwa ręce?
Jak dużo osób dzisiaj? Trudno mi jest powiedzieć. Około dziesięciu osób dopiero, ale akcję e, prowadzimy przez cały tydzień. Ona miała troszeczkę inny charakter, mianowicie pobieraliśmy materiał do badań na podstawowe badania, różne panele, panel ogólny, panel wątrobowy e, i takie mm, podstawowe badania i no, zjawiło się dosyć sporo osób. To się cieszyło dużym odezwą właśnie ze strony mieszkańców Wrocławia. Byli władze naszego wydziału, dzisiaj ma się zjawić między innymi rektor Akademii Medycznej, więc bardzo, naprawdę wszystkich zapraszamy do zbadania się, naprawdę bardzo warto.
Zobaczmy, jak idzie pobieranie krwi naszemu wysłannikowi. Tycjan, jak się czujesz?
Nie no, rewelacyjnie, wiesz? Że tylko usłyszałem ten fragment o tym, że po czterdziestce bądź też przed, także o parę lat się pospieszyliśmy, no ale rozumiem, że to... Możemy T S A, tak? Możemy dwa nawet. <laughs>
Czy to będzie bolało?
Zdecydowanie nie.
Tycjan, trzymamy za ciebie kciuki. Proszę mi jeszcze powiedzieć, czy takie akcje będą się powtarzały w kolejnych latach i ewentualnie co planujecie na kolejne lata?
Tego typu akcja jest wykonywana po raz drugi. W zeszłym roku pionierem była Sylwia Kozak i zapoczątkowała tą akcję. W tym roku myśmy ją przejęli i mamy nadzieję, że będzie kontynuacja jeszcze przez kolejne lata. No tym bardziej, że spore zainteresowanie, bo jak do tej pory no to sprzedaliśmy około stu pięciu cegiełek, czyli w sumie wydaje nam się, że no nieźle.
Akcja się rozwija. Tycjan, jak było?
Bardzo dobrze, już po wszystkim, jak zdążyliśmy zauważyć, tak?
Zapraszamy w takim razie wszystkich na, na przeprowadzanie badań. Jak widać, nie jest strasznie, nie jest źle. My lecimy dalej z naszą fruwającą kamerą zobaczyć, co się dzieje w pozostałych miejscach miasta.
Tu mam o nas, a głowa ma bredzi. Na myśl o wieczorze nie mogę.
Z naszą latającą kamerą opuszczamy już e, laboratorium Akademii Medycznej, laboratorium tak naprawdę, które użyczyła firma Labofam e, właśnie na potrzeby szesnastego finału Orkiestry Świątecznej Pomocy, e, na potrzeby badań, które dzisiaj można przeprowadzić tutaj, w tym miejscu, w tym pomieszczeniu, czyli w budynku na ulicy Grunwaldzkiej dwa, badania P S A oraz T S H, w skrócie mówiąc badania tarczycy i gruczołu prostaty po prostu. Zapraszam wszystkich na dalszy ciąg naszej latającej kamery. My już uciekamy, lecimy. Cześć, siema!